Szanowni Państwo, cenzura, o której wspomniał poseł Gosek, to jest bardzo ciekawe i mam pytanie do Tuska, do człowieka, który nadzoruje e, rząd. Dlaczego strona K P O jest niedostępna? Dlaczego została wyłączona i to jeszcze z informacją z błędem, z literówką? Dlaczego, co, co chcą ukryć? Dlaczego naród polski nie ma prawa wiedzieć na to, tego, na co będą wydawane nasze pieniądze i za co będziemy spłacać e, pożyczki? Przypominam, bo to są pożyczki. Bardzo ważna kwestia, szanowni państwo. Mówiłem o tym, na co pieniądze nie poszły. Bardzo istotny jest element tego, że pieniądze miały być przeznaczone w dużej części na C P K, na projekt, za który nie będzie trzeba płacić jak za kebaby czy solaria, tylko na projekt, który miał realnie wzbogacić całą Polskę i wszystkich Polaków. Chciałbym zapytać w takim razie, jak do tego wielkiego strategicznego projektu K P O mają się zestawy męskich i damskich e, kijów golfowych. Zapewne większość Polaków gra w golfa według Tuska, tak jak on harata w gałę. Chciałbym zapytać, co to ma wspólnego z rozwojem, z odbudową po kowidzie? To jest raz. Druga rzecz, no pewnie według Tuska nie taka smutna i może dobra do Polaków. Chwilówki. Okazało się, że ci z K P O, którzy proponują Polakom, ubogim rodzinom chwilówki, też dostali pół miliona. Pół miliona na to, aby Polacy te pieniądze z naszych podatków, z naszych danin na firmę chwilówkową, która będzie pobierać odsetki od Polaków, którzy te pieniądze tej firmie dali. Pół miliona złotych. Chwilówki. Ale bardzo ważne jest, i powtarzam to, kto tych pieniędzy nie dostał. Nie będzie środków K P O na leki. Producenci o utraconej szansie. Czy ktokolwiek o tym mówi? Mam nadzieję, że T V N, który się spóźnił, ma dwie kamery, w swoim materiale powie o tym, dlaczego te leki, te, te firmy nie otrzymały pieniędzy. To nie koniec. Te informacje pojawiały się już wcześniej. Rząd zrezygnował z niemal stu czterdziestu milionów euro z Krajowego Planu Odbudowy, które miały być przeznaczone na wsparcie produkcji substancji krytycznych dla bezpieczeństwa lekowego. Kebab i oranżeria tak, jachty tak, zdolne plany, zdalne plany treningów tak, ale leki, które miały, które mieli otrzymać wszyscy Polacy, a nie e, kilkaset czy, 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 czy dwa tysiące firm na dwa i pół miliona firm, nie. A więc chcę powiedzieć Tuskowi bardzo jasno. Kto K P O wojuje, ten od K P O ginie. Używał K P O jako narzędzia politycznego. Unia Europejska, w której Polska była poniżana, bo nie Prawo i Sprawiedliwość, nie nasz rząd. Polska była poniżana jako państwo, gdzie rządzą dzikusi, ludzie, którzy nie wiedzą, czym jest prawo, czym jest praworządność. Pieniądze były wstrzymywane. czterdzieści rezolucji. Walczyliśmy tam jak lwy, aby bronić honoru całej ojczyzny. Nie naszych wyborców, wszystkich Polaków, bo byliśmy tam opluwani. czterdzieści rezolucji, zamrożenie pieniędzy, a teraz kebaby, oranżerie, jachty i inne brednie, bo inaczej tego nazwać się nie da, jeżeli bierzemy pod uwagę bezpieczeństwo narodowe. A więc, szanowni państwo, jest to potężna afera, jeżeli chodzi o skalę. To nie jest tylko i wyłącznie polityczne, polityczna gadka, mówiąc kolokwialnie, ale biorąc pod uwagę sto trzydzieści osiem miliardów, o których słyszeliśmy i tym się chwalili, to jest to największa afera. Myślę, że prokuratura będzie miała wiele do robienia. I powtórzę, manipulacja Tuska, po pierwsze, mówiąca o tym, że są to mikroprojekty, no jeżeli dla niego sto, sto trzydzieści osiem miliardów, którymi się chwalili, e, i ponad miliard, do którego się przyznali dzisiaj, wydanych w taki, a nie inny sposób, to są mikroprojekty, to ja nie wiem, jakimi kwotami Tusk i Platforma obracają. To po pierwsze. Po drugie, nie damy się zmanipulować, nie, powiem, nie, nie, nie pozwolimy na to, aby Tusk teraz grał bohatera na białym rumaku, który mówi: ja nie zgodzę się na to, aby dochodziło do jakichkolwiek nieprawidłowości, ja ich nie zaakceptuję. I już je zaakceptował. On nadzoruje rząd, on nadzoruje wszystkich ministrów, on jest odpowiedzialny. Co więcej, to on używał argumentu dotyczącego K P O przed wyborami. To był, to była jego przetargowa karta, którą chciał wygrać. Dostał władzę, a teraz dostanie odpowiedzialność. Czy są pytania? Bardzo proszę.